Witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe Flowers. Oczywiście serdecznie, drogi widzowie, drodzy Państwo, mniej więcej wszystkich witam. Jeśli oczywiście jeszcze tego nie robisz, to oczywiście zostaw subskrypcję, łapkę w górę, również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do stawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka, no oczywiście do tego filmu, po prostu dalej poszedł świat. I nie zapomnij o subskrypcji i łapkę, bo lecimy niedługo po 1000 subskrypcji, już jeszcze niebawem. Myślę, że za jakieś parę dni dobijemy te 1000, może za nawet 3 dni czy 2. Będzie pierwsze 1000, także by było dobrze, jakbyś zasubskrybował i łapkę w górę też również zostawił, bo po to tworzę te filmy, żeby po prostu dużo ludziom pomóc w uprawie roślin, tych co praktycznie są. Także no cóż, zapraszam oczywiście do oglądania tego filmu. Także dziś będzie mowa o pielęgnacji philodendron Ring of Fire. Ring of Fire, który, no cóż, te philodendrony, powiem wam szczerze, że na ulicy Lubiechowskiej Biedronce <laughs> będą chyba bodajże od poniedziałku przecenione, proszę Państwa, przecenione, tak jak dobrze słyszycie, od poniedziałku będą one przecenione. Myślę, że będą przecenione za około 5 zł, może troszeczkę mniej. Ja go kupiłem, przy kasie cena była 3,99, a normalnie taki philodendron, proszę Państwa, drodzy widzowie, kosztował około, momencik, bo to był chyba 15, 15, 16 czy 19, 15, przepraszam, 16 zł on kosztował normalnie, a ja zapłaciłem 3,99, nie, 15 zł on kosztował, a ja zapłaciłem 3,99 przy kasie. Mimo to, że przy skanerze było napisane, że 16 zł, czy tam 15, a ja zapłaciłem 3,99 za taki philodendron. I też oczywiście dostałem informację, że w poniedziałek będą oczywiście one przecenione. Także bardzo się cieszę, bo ten, jak widzicie, jest troszeczkę, jak to się mówi, zmarnowany, ale powoli dogorywa i myślę, że będzie też na kwarantannie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ale na razie jest z nim ok. Nie jest przelany, nie jest nic. Także wszystkie niedoskonałości w miarę możliwości usunąłem.
Także na razie, jak to widzimy, jest z nim ok, tak? Także no cóż, przechodzimy oczywiście do pielęgnacji, czyli jeśli oczywiście zauważymy jakieś niedoskonałości, coś, to oczywiście możemy jak najbardziej uciąć to sekatorem lub po prostu przetrzeć te brudne liście ściereczką nabłyszczającą firmy Biopon lub po prostu miękką szmatką z wodą przetrzeć lub po prostu spryskać liście wodą, czyli spryskiwaczem, lub po prostu użyć nabłyszczacza firmy Substral, popryskać i przetrzeć, będzie wtedy dobrze. Jeżeli chodzi o ziemię, to jak najbardziej ziemia uniwersalna z dodatkiem perlitu lub po prostu ziemia kwiatowa, czy też ziemia z mikroelementami, czy też ziemia bio z kompostu, najlepiej jakby dodać też troszeczkę kompostu i tak dalej. I mniej więcej z dodatkiem też ziemi kokosowej. Jeśli byśmy chcieli jakiś drenaż do tego, czy coś, to oczywiście jak najbardziej drenaż na wierzch, na spód. Drenaż, oczywiście, jeśli chodzi o drenaż, to po prostu keramzyt. Jeśli oczywiście nie posiadamy keramzytu, to jak najbardziej to może być łupiny od orzechów, na przykład włoskich, laskowych, ziemnych, czy też od pistacji niesolonych, proszę Państwa, od pistacji niesolonych, nie solonych, tylko niesolone pistacje. Te łupiny, niesolone pistacje, tylko żeby one byli niesolone, te łupiny od pistacji. I jako drenaż to jest akurat bardzo dobra alternatywa. Tak samo łupiny od orzechów włoskich, od laskowych i od ziemnych, jak najbardziej również. Wszystko oczywiście musi być niesolone, bo wiadomo, sól może oczywiście zabić czy też spalić kwiat. Także tego robić radzę, nie polecam używać tej soli do takich rzeczy. Wszystko musi być niesolone. Jeśli oczywiście chodzi o nawóz, tak najbardziej Florowit, biohumus do roślin zielonych lub po prostu nawóz wieloskładnikowy, który po prostu znajdziecie na moim kanale na YouTube. Także tam jest przepis, także tam również zapraszam. Także no cóż, tyle jeśli chodzi o pielęgnację Ring of Fire Philodendrona. Myślę, że niedługo się znowu widzimy, bo będzie kolejna przerwa, taka 5-4-dniowa przerwa, ale myślę, że się wkrótce widzimy na kolejnych materiałów ogrodniczych. Także dziękuję Wam za uwagę i zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.